Ma no. Ale super pracę macie. Mam prawo mieć swojego psa?
A tak masz, o ile ją odetkasz.
Wolałabym, żeby nie było tego napisane, bo to nie ma potrzeby, bo to jest sama wasza praca. To powiedzcie, chłopcy, co chcieliście przekazać tutaj w tym swojej pracy?
To znaczy, że to, że nie można odrzucać innych od zabaw.
No właśnie, że jak na przykład ktoś jakiegoś kolegę nie lubi, to
To go przejeżdża samochodem, tak?
żeby go, No, żeby źle o nim nie myślał.
Aha.
Żeby go zaprosić do zabawy.
Dziękujemy bardzo. Prawo do... Ja muszę przeczytać, bo oczywiście bez okularów nie widzę.
Prawo do smutności.
Aha, o, to ciekawe. Czyli co?
Tu czas wolny.
Co byśmy powiedzieli, że nie wolno drugiemu człowiekowi co?
No,
Przeszkadzać, jak chce być sam?
no można tak powiedzieć.
Tak? Aha.
No i tu akurat.
No to proszę.
Dobra, malowaliśmy piłkę, oznacza to czas wolny od nauki.
A jaki z tego wynika obowiązek? Z tego prawa?
Trzeba wszystkich przyjmować do zabawy.
Aha, dziękujemy.
Sorry, musimy przejść.
O dobrze, to pokażcie w takim razie, powiedzcie dziewczyny.
Nasz obrazek
Tutaj mamy pracę.
symbolizuje, że o czas wolny. Że też trzeba mieć wolny czas na zabawę.
Mhm. A jaki obowiązek wynika z tego?
Obowiązek wynika, że każdy może się bawić.
Proszę?
Każdy może się bawić.
Że trzeba każdego włączyć do zabawy?
Tak.
Że jak ktoś chce, niech się go nie odrzuca.
Nasza praca mówi o tym, że nikt nie ma prawa czytać cudzych pamiętników.
Dziękuję. Dobrze, a jaki z tego wynika obowiązek dla Was?
Że mamy wszyscy prawo do prywatności i nikt nie, i trzeba to uszanować.
Dziewczynka mówi, że zdradzi tej dziewczynce jakiś sekret.
Aha.
Potem ta dziewczynka wraca <clears throat> do domu i spotyka taką niedobrą koleżankę i ona chce, żeby <clears throat> ta dziewczynka zdradziła jej ten sekret.
Mhm.
Ale ona mówi, że <clears throat> nie zdradzi, bo by wtedy złamała prawo tamtej dziewczynki, która zdradziła tamtej.
Agata zdradziła mi swoją tajemnicę, zdradzę ci? No mów, bo jestem ciekawa. Mhm. Co żeście pokazali? Ja macie świetny jakiś komiks, który pewnie trzeba będzie dokładnie przeczytać, żeby się zorientować. Powiedzcie pokrótce.
My opowiadamy o tym, że na przykład taki chłopiec, Marek, miał misia, ale jego brat był w tej samej klasie i rozpowiedział klasie, grupie i wtedy jemu się zrobiło smutno, ale jak mieli o tym lekcję, to dopiero on zrozumiał, że by mu nie było miło, bo to jest sekret tego Marka, a nie jego brata.
Całej grupie.
I to jest ten, to co pani na to powiedziała, to czerwony kapturek, a to jest pomarańczowy kapturek.
Aha. Mhm.
I później ten... I trzeba to uszanować, że na przykład to jest kogoś, a nie nasze i nie możemy o tym mówić, rozpowiadać całej klasie no, tajemnicy.
O tajemnicy.
I później na przykład ten misio mówi, że koniec.
Mhm. Super, dziękuję.